Come and get it.
Cześć, ogólnie zawsze w odcinki promuję kanały i tym razem zgłosił się aż do nas trzech właśnie tutaj widzów, tylko tu włączyłem. Jest to właśnie Ficax, Mateusz Krzemiński, Wahadło na ryj, okej, tak, Wahadło na ryj, okej, dobra. Czyli wiecie, takie właśnie trzy kanały będziemy po prostu sobie promować, a my lecimy do odcinka. Pierwszym widzem jest to Fisher CX, okej, to jakiś film z TikToka. Ja dodałem lajka, nawet spoko te filmy, okej, dobra. Tutaj 54 komentarze, dobra, nie będę patrzył na te wasze komentarze. Tutaj tak samo założyłem TikToka, dwie informacje. No dobra, taki kanał, wow, po raz kolejny wywalił mnie z neta. Wow, ale fajno ma etui to na telefon.
Hej, cześć.
Dobra, nie będę tutaj, Boże, poczekajcie, bo tylko wyszłem.
Chciałbym zaznaczyć.
Okej, dobra, no spoko kanał, mi się podoba, zostawcie mu suba, a my lecimy z ocenką, ma 47 subów, ja mu tak chyba daję 6,5 na 10, dobra ocena na 47 subów, a my lecimy z kolejnym widzem i kolejnym widzem jest to Mateusz Krzemiński, wow, naprawdę bardzo fajny ma to etui, tak samo fajny ma baner, naprawdę ja nie jestem w stanie zrobić aż takiego fajnego baneru, ale chciałbym taki mieć fajny baner, ale muszę się jakoś nauczyć, nie wiem, poprosić kogoś taki baner, albo się jakoś zgłosić, jakiś konkurs, nie wiem, naprawdę ja też taki dobry nie umiem robić. Zobaczymy sobie go wszystkie tu informacje, chyba głównie wszystkie wyświetlenia, 3600 wyświetleń, wyświetleń też z całego kanału, a więc fajnie, ja mam ogólnie 32 tysiące, nawet dużo mam. Tutaj dyskusja kanału jakieś tu może, tutaj ma po prostu takie, że tutaj właśnie ma z boku, okej. Takie subskrypcje, a tutaj jakiś specjal, nie no, już też dałem tu lajka, a nie, jednak zostawiam teraz tylko lajka, 22 polubienia, nie no, ładnie, naprawdę, ładnie, fajnie tutaj, fajnie on tutaj ma, fajnie, fajnie, naprawdę. Założyłem duo z jakiś tutaj z Alan XD, okej, o co chodzi, nie rozumiem tutaj. Też 44 komentarze, dobra, dobra, spoko. Też zostawiam lajka, naprawdę bardzo fajny kanał. Już wam ogólnie daję ocenkę tego kanału, no co by tu mówić, tyle ma subów, fajnie to ma wszystko. Dobra, daję mu 10 na 10, taka jest moja ocena, dlatego po prostu, bo wszystko co jest super, naprawdę. Mimo to nie ma aż tak dużo subów, ma trochę mniej ode mnie, ale kanał super, naprawdę. I naprawdę kanał jest mega super. A my lecimy z kolejnym widzem, jest to Wahadło, czy tutaj na ryju, okej, dobra. I tutaj po prostu Domino Gamer, Disna, ha, widać, że to taki jakiś, okej, dobra, stałem lajka mu, spoko, dobra. Czyli ma fajne, też ma fajne to etui, like, subskrybuj. Głównie ma 11 tysięcy wyświetleń wszystkich po prostu. Okej, to już ma więcej. Tutaj ma kanały, tu ma swoje playlistę, aha, nie ma jednak playlisty, dobra, wideo. Wszystkiego filmu możemy zobaczyć. Domino Gamer to jest jakaś walka. Wow, 90 polubień. I on miał tyle, ma tyle subów, on ma tyle polubień? Szacun, naprawdę, nie spodziewałem się. No i co?
No fajny kanał, mi się podoba, no możecie jeszcze zostawić mu tego suba, a my lecimy właśnie z ocenką, no mu daję 9 na 10, 9 na 10, bo ma po prostu dużo tych polubień, 9 na 10, taka jest ocena. Gdyby troszeczkę robił miniaturki, to znaczy lepsze, to byłoby też mega spoko. A my znaczy już dałem ocenkę, a jeżeli ty byś chciałbyś być odcinkiem, wystarczy, że zostawisz łapkę w górę, subskrybujesz mój kanał i pisz w komentarzu, chcesz być promowany, no i po prostu przypnę serduszko i powiem, żebyś po prostu, że chcesz być przed odcinkiem. A my lecimy do filmu. Siemano! Z tej strony FranQ, w dzisiejszym odcinku zaprezentowałem kolejny odcinek z gry Brawl Stars i tym razem kupimy sobie naprawdę fajnego skina, bo ogólnie chciałem nagrać Minecrafta, ale postanowiłem nagrać Brawl Stars, bo wpadłem na mega pomysł, żeby właśnie w tym odcinku kupić sobie tego kiełka, bo naprawdę on jest bardzo fajnym skinem i naprawdę właśnie postanowiłem go dzisiaj kupić, bo naprawdę mnie ogólnie stać na niego, ale naprawdę na początku myślałem, że on jest droższy, że on kosztuje 150 gemów, a on tylko 30, więc naprawdę bardzo dziwne. Więc w tym odcinku właśnie go sobie zakupimy, więc jak jeszcze nie subujesz mojego kanału, to tutaj wyświetla się właśnie ten przycisk, którego właśnie jeżeli nie subujesz, to kliknij i właśnie ten czerwony przycisk, zamień go na szary i tak samo jeszcze dzwoneczek możesz też dodać. Okej, a więc my lecimy do filmu. Dobra, a my jesteśmy w naszej gierce, a więc kupujemy tego przecudownego skina do kiełka. Jest naprawdę przecudowny, a więc kupujemy go na 3, 2, 1. Jest! Mamy tego fajnego skina, który naprawdę się bardzo podoba, więc właśnie przetestujemy, jak on będzie wyglądał. Mamy tutaj w kiełku już tego skina. Jest to bardzo fajny, naprawdę. Mi się naprawdę mega skin podoba, więc zabieramy go na start solo i zobaczymy, jak się nam tu przetestuje ten kiełek. Że on jak ogólnie tak wygląda dokładnie. Aha, on tak wygląda w gierce. A więc w ogóle fajnie, że on jest aż tak tani, bo po prostu naprawdę nie spodziewałem się, że on jest taki tani. 30 gemów. To już myślałem. Naprawdę to jest dziwne. Czekajcie, ja to na chwilę troszeczkę patrzę. Tu jest Daryl. O kurczę, fajnie jeszcze takiego wina zrobić. Tym kiełkiem będę go jak troszeczkę trollował. Dobra, trolujemy tego kota. Tym kiełkiem. Jeszcze mu to zabudujemy. Żeby... Ale mi się to zbagowało! XD! To mi się mega zbugowało. Widzowie, to się troszeczkę zbugowało. To można przyznać.
Tego kolta trochę tak trollował. To naprawdę go rozwalimy. Leży ten kocik. Nie no. Nie! Ale lipa. Co? Ten Daryl mnie podjechał. No dobra, ale czwarte miejsce nie jest aż tak źle tym kiełkiem. Skin jak się prezentuje. To jest naprawdę spoko. W ogóle jakie ma te okularki. To jest ten śmieszny, fajny skin wakacyjny kiełek. Lepszy na pewno niż ten Mortis. O, przy okazji Big Box sobie tworzymy. Okej, nic ciekawego w tym Big Boxie. Ale mamy już tutaj tego kiełeczka, więc lecimy z kolejną rundą. Mam nadzieję, że nam teraz się uda tym kiełkiem. Właśnie z tym skinem, że on nam przyniesie szczęście. Czy on jest naprawdę fajny? Dosyć. Dobra. Dobra, lecimy tutaj. Tutaj jest on. Ja się nie tymuję. Uciekam. Uciekaj ode mnie. Fajnie, że go troszeczkę wbiłem na lepszy level kiełka. Więc już teraz będziemy mieli go lepiej troszeczkę wymaksowanego. To jest ten Brock. Zostaw mnie, Broku. O nie, to stary, to stary, to stary. Po mnie. Po mnie. No nienawidzę tych Darylów. Tak dużo ich tak na tej mapie. Ale lipa. Naprawdę Daryl wkurzający. Znaczy no, aha, ja mam włączoną muzykę. Nie, no lipa jest, no. Bo tutaj jest też taki fajny klub Herosi, więc naprawdę właśnie zapraszam ogólnie tutaj do tego klubu, bo jestem w Heroskach teraz, no bardzo fajny klub, więc ogólnie zapraszam. Ale no dobra, musimy jakoś powtórzyć tą wygraną tu kiełkiem, bo naprawdę nam teraz coś nie wyszło. Ogólnie wam już obiecuję, że jutro ogólnie, znaczy, że jutro ogólnie niestety nie będzie żadnego odcinka, bo jutro ogólnie jadę do babci, więc jakby co to jutro nie będzie, ale obiecuję wam, że pojutrze będzie ogólnie odcinek chyba z Fortnite'a. I jeszcze wam tak przy okazji informuję, że dzisiaj odbędzie się live z Minecrafta. Zapraszam do niego. Leży. Trollowana! Trollowana. Nie wierzę! Nienawidzę tych tar. To jest jakaś nie za dobra mapa tego kiełka, no. Lipa, no. Taki fajny skin. No. Jeszcze raz trzeba, no trudno. Ogólnie po prostu live dzisiaj będzie właśnie z Minecrafta, z serwera nowego. Już naprawdę na tym serwerze się dosyć rozwijam, więc ogólnie jest naprawdę spoko. Ale my dobra, nieważne, generalnie musimy się skupić na gierce. Dobra, mamy tego kiełka. Naprawdę.
Nie ma Nita tak nie ma. Ja zabieram cuba, nie ma szelka tego cuba. Teraz tak będę cisnął. Po prostu masakra. Nie, jeszcze nie, może jeszcze... Po prostu się dwa teamowani! Teamerzy jacyś w tej grze mam. Nie no dobra, mam jakichś teamerów, no. Jakim to tak wszyscy się na mnie teamują? To jest takie chamskie, no. Mam jakiegoś niewarta na tych puchach po prostu. Już nie wiem, czasem się zastanawiam, że po prostu, nie wiem, zrobić nowe konto i nagrywać z tego konta, naprawdę. Naprawdę. Spodziewałem się. Dobra, trzeba to jakoś ogarnąć. To jest Nita. Nita, która też można ją porobić. Nita! Masz tu. Leżysz. Leżysz, no. I tak się nie zadziera. Tak się nie zadziera. Mam dwa parę cube, nie jest jeszcze aż to tak dużo. Czy są jakieś jeszcze? Nie ma, już nie ma nic. Wszystko pozabierali. W tych krzakach ktoś jest? To jest Shelly. Ja tak ją tak porobię. Będę ją tak cisnął tym. Tak cisnął, to jest po prostu masakra. Czy jedno trafienie tylko. Jeśli też są teamuje, się nie teamuję z tobą, byku. Ha, leży! Robiona. No i teraz, co teraz? Łyso ci już? Już ci łyso. Co? Nienawidzę szelek. Nienawidzę tych głupich szelek. Plus 2, co tam? Nie, naprawdę, coś mi idzie. Coś mi naprawdę mega nie idzie. Po prostu w tą grę. Ale dobra, no naprawdę musimy to jeszcze raz ogarnąć. Dobra, lecimy dalej. Skupimy się teraz na tej gierce dobrze. To jest jakiś kruczek. Hej, on jest zmęczony. A nie, jednak nie, szkoda. Ale szkoda. Ja tego kruka tak dobrze wyjaśnił. Dawaj, dawaj, leży, leży, leży. Szybko, szybko. Głupi. Nienawidzę. Nie, to jest jakaś... Przecież nie, dobra, dobra, nie, to tak nie może być. Ja po prostu nie rozumiem tej gry, naprawdę. Ja w kółko tracę te pucharki i to jest naprawdę nienormalne. Dobra, ja gram na innym trybie, bo... Coś nam co nam idzie, no nie wiem, może mam jakichś dobrych teammate'ów, naprawdę. Dobrych, bo ja w ogóle gram już na tyle pucharkach, że to jest takie ciężkie grać z takimi tuprosami. Dobra, leżą oni, może przynajmniej tutaj się uda. O nie, ta bibi, ta bibi, ta bibi. Dobra, ja tutaj rozwalam. A nie, jednak się nie udało rozwalić jej. Aż kurczę, no. On ma normalnego kiełka. Przecież to nie widać.
Ta Bibi jest najgorsza zadymiara głupia. Dawaj, dawaj, porób ją Shelly. Nic mi tak nie dało. Teraz my się odwdzięczymy na nich. Już razem, nie ma tak. No i co, Bi, już uciekasz? Tak. Cwaniaru jedna. Poszukiwać potraficie. To tak rozwalam. Porobiona ta Bi jest. Trzeba ich tutaj dobrze wyjaśnić. Dobra, jest git. O nie, daj Brock, strzelaj. Teraz ta Bi tylko z tobą. Musisz to teraz dobrze wyjaśnić, mordo. Wyjaśnij dobrze, jeżeli będzie go... A, jednak cię rozwaliła. Lipa. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Ale idziemy w łeb, naprawdę. A szkółcie, nie trafiłem go. Dobrze, Broku, dobrze, Brok, ciśnij ich. Shelly, dobrze, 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 dobra, Shelly, dobra. Jest git, naprawdę. Ja już ci pomogę. Ja już się ratuję. Jest remis, naprawdę, więc nie masz tu jeszcze wątpienia. Kiełek jest naprawdę. Dawaj, co ty robisz, Brok? Bierz tą piłkę szybko. Co on robi? Boże, zepsuł nam akcję. No Brok, ogarnij. Nie rozumiem tego Broka, no. Wybił tą piłkę bez sensu. Byłby może gol. Dobra, trudno. O nie, mam teraz dobrą okazję. Najgorzej, szybko spawnujmy się, spawnujmy się, tam idzie. Nie. Nie, po nas jest bomba. Po prostu bomba, no. Ja mam jakiegoś niefarta, no. Nie dość, że Brock wybił byle gdzie. Nie rozumiem tej gry, naprawdę. I minus. Ja nie, coś mi idzie tym kiełkiem. Dziwne, skin taki fajny, ale... Nie, naprawdę, to dziwne, no. Spaliłem dosyć tych puch. Ciężko grać na takich pucharkach, nie wiem, naprawdę. Ja tutaj gram tym kiełkiem i przegrywam jak cały czas, no. I wszyscy się na mnie fokusują, no to jest takie właśnie w tej gry, w Brawl Starsie, że Fortnite to tak właśnie nie mam, więc nie wiem, że się nagram może jutro odcinek, a czy pojutrze z Fortnite'a, naprawdę. Bo czasami mnie to Brawl Stars wkurza. Haha, leży. Czy nie, zajmą mi Cuba, najgorzej, zostaw mnie. I tak troszeczkę znokautuję zaraz. To nie będzie naprawdę. Tym zaraz się tak rozwalę. No chodź tutaj do mnie. Jeszcze ucieka, ucieka cwaniak jeden. Wy się bijcie tutaj.
Lipa, lipa. Nie rozumiem tej gry, naprawdę, ale mam dosyć tej gry. Tracę w kółko, no. Dziwna ta gra, naprawdę. To jest jakieś, już na takich pucharkach się naprawdę ciężko gra już. Czasami mi się odechciała grać w tę grę, bo naprawdę to jest naprawdę dziwne, no. Wszyscy się tam teamują, no. Logika z tą grą, dobra. Ten ból i ten pokój, no musi na mnie akurat, czemu na niego nie? Naprawdę. Nie wiem, już, może to nie jest akurat dobra mapa na takiego kiełka, no. Widocznie chyba. Na blisko to jest tam OP mapa, to jest dobra mapa. Czy na jakąś szelkę, na jakiegoś bula. No trudno, no może teraz nam się uda coś zwyciężyć. To rozwalam. No jak zwykle, dawaj, dawaj, bierz to, bierz to szybko. Mam to. Ha, i to już jest ci 8 bit. No i to ci zabrałem ci cuby. Mordo. Ha, złamałem mu jego. Teraz na niego się teamujemy. No ale skoro wy się teamujecie na mnie, to teraz na niego się tak rozwalajcie. To nie będzie miło. I to jest ta. BUM! Dobra. To też leży. 8-bicik leży. 8! Już nie ma Łysorosa. Co? O kurczę, o nie, jednak nie, jednak nie. A jednak nie, uciekam od niej, uciekam od niej. Mamy po tyle perciwów, a więc nie jest aż tak źle. No chodź do mnie. Gdzie nokautowo daleko. To już jest znowu cwania. Cwania raz tej Rosy. Siedzimy, troszeczkę tutaj ubijam. O, leżysz! Ostatni knockout! To jest ostatni knockout! Nie no! Uciekła mi! Już ją prawie mam, miałem. Więc walimy ją. Ja wam to mówię. Życie go 94 HP! Dawaj, dawaj! Jest! Leży! Tak to się robi, tak to się robi, widzowie. Leży, leży. Dobra. Pierwsza wygrana. Wow, ile tych żetonów, o Boże, i nam pospało. Trochę dużo, ale taka będzie kolejna 20 gemów. To w sumie i tak zyskałem trochę tych gemów za kupienie tego skina. Dobra, zagramy jeszcze na rundkę i kończymy taki odcinek po prostu z Brawl Starsa, taki z tego skina. Już no po prostu nie wiem, dobra, przynajmniej wygrana była, to już nie jest aż tak źle. Weźmy po te dwa cuby, nie ma sensu iść na tą jedną. Dwa są lepsze. A może potem pójdziemy po ten, po to. No bez sensu zrobiłem. Ale tak nie. Szybko byśmy to, niszczymy to szybko. Yeah, dobra, dwa par cuby. Może tu się udamy. Czy tu jest, czy jest? Dam się na to. Dobra, to jest Brock, uciekam od niego, bo to jest bez sensu. Zobaczymy.
Czyli tej skrzynki jeszcze nikt nie zabrał. Nikt jej nie zabrał, a więc spoko. Mamy też przy okazji naszego trzeciego cuba. Skakniemy go sobie. Może tutaj też jest te powiadomienia z tych, te moich youtuberów, tych oglądam. Trochę dużo ich naprawdę. Okej. Tą Pam jakoś tak nokautować. Wow, trochę ją obijamy. Obijamy ją, naprawdę. Wow, trochę mi było. Ty. Leży. Leżysz. No i leży. Pam. Już 4 teraz mamy już 2 zwycięstwa. Ale tego bula się teraz na niego się nakiniemy. Dawaj, Piper, ciśniemy go. Leży. A nie się cwaniak jeszcze leszczy. Ha. <laughs> Nie. Nie! Dobra, widzowie, to już tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Tak, zostawcie lajka w górę. Ogólnie, o, przy okazji już mamy kolejne nowe żetony. Dobra, zbierzemy sobie jeszcze te wszystkie. Okej, dobra, widzowie, to już ogólnie tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, bo żeby nie przegapić więcej takich naprawdę fajnych filmów, na przykład z Minecrafta, różne nagrywam gry. A więc ja się już z wami będę żegnał, a więc cześć!